Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, chciałem wam bardzo podziękować, że wspieraliście mnie w tak licznym gronie i na gali, i przed telewizorami. Pokrótce wam powiem, jak to wyglądało z mojej perspektywy. Nie będę tutaj szukał wymówek, bo dla mnie najważniejszy jest wynik, a była to moja przegrana, tak? Ale powiem wam, w 26 sekundzie, gdy dostałem sierpa prawego od swojego oponenta, szczęka nie pękła mi, tylko się złamała i wpadła do środka. Wbiła mi się w język, utrudniała gdzieś oddychanie, zalałem się krwią z każdej strony i tam z nosa złamanego i tak dalej. Ale nie chciałem przerywać tej walki, wiedziałem, że mogę kontynuować ją tylko w stójce. Mój oponent sprowadził mnie do parteru, no i jak wszedł w duszenie zza pleców, to niestety nie mogłem wcisnąć brody nisko, bo szczęka latała na każdą ze stron. Tak się to skończyło. Póki co z każdej strony mam powkręcane śruby, jest to zrobione na chwilę, za tydzień czasu, bo nie ma miejsc póki co, żeby mnie zoperowali. Będą wkładane blachy, płytki tytanowe, rekonwalescencji około 9 miesięcy. Mam nadzieję, że uda mi się to szybciej zrobić. No i co? Mam nadzieję, że dostanę, Kamil, kiedyś rewanż od Ciebie. Nie mogę się doczekać, kiedy wrócę na salę i wrócę z powrotem do treningów i na pewno do walk. Pozdrawiam wszystkich.